Bardzo miło nam powitać Państwa w salach Grudziądzkiego Muzeum na wernisażu wystawy prac profesora Mieczysława Wiśniewskiego.
Synteza 50 lat twórczości Mieczysława Wiśniewskiego. Najstarszy obraz, który Państwo zobaczą, najstarsza kompozycja pochodzi z 1977 roku, najmłodsza z 2014 roku. Jest to synteza harmonii, synteza abstrakcji geometrycznej, synteza też uniwersum, którego pan profesor tutaj poszukiwał, takiego jemu bliskich mu wartości. Chciałabym powiedzieć, że prace pochodzą z trzech źródeł. Największa ilość oczywiście ze zbiorów tutaj żony pani Elżbiety, ale także dwie prace są ze zbiorów pani Marzeny i Piotra Sendeckich i 5 prac jest prezentowanych ze zbiorów Grudziądzkiego Muzeum.
Mieczysław Wiśniewski urodził się w Toruniu i swoje życie i rodzinne, i zawodowe związał z tym miastem. Był nie tylko artystą, ale był też pedagogiem, przyjacielem, kolegą i cieszę się, że na dzisiejszym wernisażu będą osoby, które kilka słów o samym artyście będą mogli opowiedzieć. Ja tak pokrótce tytułem wstępu powiem, że profesor Mieczysław Wiśniewski był artystą nietuzinkowym. Stworzył i przez wszystkie lata swojej pracy twórczej pielęgnował indywidualną formę wyrazu artystycznego, zaczynając od abstrakcji, a kończąc na malarstwie schematycznym z wykorzystaniem różnych form geometrycznych. Był artystą też wszechstronnym, bo jego praca twórcza nie skupiała się tylko i wyłącznie na pielęgnowaniu tych takich indywidualnych cech swojej twórczości, ale też uprawiał malarstwo sztalugowe, malarstwo monumentalne, tworzył bryły, tworzył malarstwo ścienne, brał udział w realizacjach, w projektowaniu i aranżacji wnętrz i architektury.
Pod tymi pięknymi spichrzami nad Wisłą. Fantastyczne widoki, krajobrazy. Idziemy do góry, do muzeum. Niesamowite, proszę Państwa, przeżycie, to zostaje na długo w pamięci. Także dziękuję bardzo wszystkim, którzy się przyczynili do organizacji tej wystawy. Pani Elżbiecie za niestrudzoną postawę <laughs> w promowaniu dzieł swojego męża, fantastycznego, wspaniałego, wspaniałego artysty, a tym samym w promowaniu środowiska toruńskiego, tak, toruńskich Twórców toruńskich malarzy.
Uczniem pana profesora i z wielką przyjemnością mogę powiedzieć, że kilku kolegów tu też zaszczyciło i koleżanek wizytą na otwarciu profesora wystawy. A profesor był artystą, który osiągnął sukces na wielu polach. To, że był pedagogiem, wynikało z faktu, że już od 50, jeżeli mnie pamięć nie myli, drugiego czy trzeciego roku, będąc studentem trzeciego roku, rozpoczął już pracę zawodową jako asystent czy zastępca, asystenta, asystenta, tak to się nazywało w ówczesnej nomenklaturze. I proszę Państwa, jego droga pedagogiczna przebiegała w sposób bardzo harmonijny, chociaż niełatwy, bo wiemy, że kilka razy ustrój się w Polsce zmienił i inne władze nastąpiły, a uczelnia jako uniwersytet trwała, a przede wszystkim utrwalał się i umacniał Wydział Sztuk Pięknych i profesor Mieczysław wpisał się złotymi zgłoskami w historię naszego wydziału. Jesteśmy z tego dumni. Chwilę wejdziecie do góry i zaczniecie lewitować ponad poziom tej posadzki, bowiem właśnie sztuka odważna, nowoczesna daje takiego wielkiego powera, że właśnie też wszystko w waszych rękach i też macie przed sobą całe życie artystyczne, żeby tworzyć nowe wartości.
W Grudziądzu, w muzeum, z którym mój mąż też był związany od wielu, wielu lat. Bo przecież jeszcze w dawnych czasach, jak przyjeżdżał tutaj z profesorem Borysowskim, to przecież powstała galeria malarstwa, która nadal jest tutaj w zbiorach i jest kontynuowana, prawda? No i chciałam podziękować również Państwu wszystkim, którzy przyczynili się do tej wystawy. Działu sztuki, tak naprawdę z wielką przyjemnością współpracowałam. Bardzo przyjemnie się wszystko tutaj załatwiało, w ogóle nie było żadnych problemów.
Serdecznie dziękujemy i gratulujemy.
Dziękuję bardzo.
<laughs>